Cześć, ja jestem Sarge i witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Zagrajmy w inFamous First Light. Jest to samodzielny dodatek do gry inFamous Second Son, która ukazała się parę miesięcy temu na PlayStation 4. Oczywiście samodzielny dodatek również jest dostępny tylko właśnie na PlayStation 4, ale do jego uruchomienia nie potrzeba podstawowej wersji gry, więc możecie bez problemu zakupić tylko to rozszerzenie i się nim do woli bawić. Dodatek jest dostępny w tym momencie na europejskim PlayStation Network od wczoraj za 63 zł i warto dodać, że za około 2 tygodnie we wrześniu w Polsce ukaże się również wersja pudełkowa tej gry, tego dodatku, więc jeśli ktoś chce mieć ją w swojej kolekcji na półeczce, no to bez problemu może poczekać właśnie na premierę w wersji pudełkowej. Rodzimy oddział firmy Sony wydał grę oczywiście w polskiej wersji językowej, a więc mamy tutaj pełny dubbing i napisy, chociaż jeśli ktoś chce, to może sobie włączyć angielskie głosy i polskie napisy. Zanim rozpocznę przygodę, która ma podobno trwać około 4 do 5 godzin, to wspomnę tylko, że tym razem wcielimy się w Fetch, czyli w Abigail Walker, a więc jest to dziewczyna, którą spotkaliśmy już w podstawowej wersji gry. Ona włada mocą neonu i po prostu tutaj zobaczymy jej historię, jak to się wszystko zaczęło, że ona ma te wszystkie moce i jak ostatecznie doszło do sytuacji, w której spotkaliśmy ją właśnie w inFamous Second Son, kiedy kierowaliśmy Delzinem Rowem. Cała akcja będzie się rozgrywać jakiś czas przed wydarzeniami z inFamous Second Son, a więc mamy tutaj do czynienia ze swego rodzaju prequelem, więc jestem osobiście strasznie ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądać, chociaż wiadomo, osoby, które grały w poprzednią wersję podstawową inFamous Second Son, mniej więcej wiedzą, o czym będzie dodatek, bo tam było wspomniane, co się wcześniej działo z naszą bohaterką. Tutaj też ważną rolę będzie odgrywał jej brat. No ale dobra, wszystkiego dowiemy się z czasem. Na razie rozpoczynamy nową grę na poziomie normalnym. 7 lat temu pojawiła się garstka ludzi zwanych przewodnikami. Każdy z nich posiadł zdolność manipulowania określonym rodzajem materii oraz wykorzystywaniem jej jako broni. Gdy doszło do serii śmiertelnych wypadków, powołano Departament do Spraw Obrony Zunifikowanej, DOZ, który ścigał przewodników i zamykał ich w specjalnym ośrodku odosobnienia zwanym Curdun Cay Station. To już doskonale oczywiście znamy z inFamous Second Son, ale twórcy nam tutaj to wyjaśniają również w tym przypadku.
Wiem, że cierpisz. Przeżyłaś coś niewyobrażalnego. Ale nie pomogę ci, jeśli się nie otworzysz. Panno Walker? Panno Walker.
Fetch!
Proszę, powiedz mi, co się stało.
Okej. Rodzice wzięli mnie na rozmowę, jak odkryli, że mam moc. No nie miałam. Na szczęście mój brat, Brent, opiekował się mną. Wziął mnie za rękę i uciekliśmy. Kilka lat żyliśmy na ulicy, wciąż w biegu, wciąż w ukryciu. Robiliśmy niefajne rzeczy, żeby zarobić, ale nasza ostatnia fucha w Seattle była gorsza niż wszystkie inne razem wzięte.
No daj spokój. To już ostatnia robota.
Jest załadowane, chodźmy już.
Nie, przecież to dzień wypłaty.
Ile?
Starczy na mieszkanie.
Tak?
Tak. I jeszcze zostanie na birmańskiego kociaka. To jak? Chodź.
To już coś.
<laughs> W końcu zaczniemy od nowa. Uda nam się, uwierz. Cholera, schowaj się!
Co?
Glinę. Zostań, zaczekaj tu. Odciągnę ich.
Nie, nie, stój! Rób swoje i pryskamy stąd. Myślisz, że nikt nas nie znajdzie?
Nikt jak... Nie. Nie, nie używaj mocy!
Nikogo nie zabiję, chcę tylko pomóc.
Fetch!
No dobra.
Ej ty! Chodź tu! Spójrz tu! No dalej, spójrz na mnie!
Ech, to konieczne.
Tutaj, Hal! Jedna do sprawdzenia. Dobra, dobra, mała. Tutaj.
Obejmujemy więc po raz pierwszy kontrolę nad Fetch.
Widziałaś tu gdzieś gnojka z Irokezem? Znajdę go, jak przeszukam twoją łódź?
Czekaj! Pokazać ci sztuczkę?
No i dobra, trzeba będzie uciekać, odwrócić uwagę gliniarzy, więc ruszajmy.
Brent kazał mi trzymać swoje moce w tajemnicy. Gdyby ktoś dowiedział się, że jestem przewodniczką, przymknęliby mnie. Tamtej nocy się nie bałam. Miałam użyć mocy, żeby wykonać zlecenie, a potem mieliśmy zwiać. Bylibyśmy daleko, zanim dozowcy zdążyliby przybyć na miejsce.
No okej, a więc trzeba będzie uciec policji. Spadajmy w takim razie, poszukajmy jakiegoś schronienia. Spróbujemy poruszać się zaułkami, ale jednocześnie unikać miejsc, gdzie mamy policję również, więc trzeba będzie tutaj bardzo uważać. W każdym razie, jako że gramy Fetch, która włada mocą neonu, którą doskonale znamy już z Infamous Second Son, musicie się na to przygotować,
Chyba. Nie wiem.
że przez większość czasu właśnie tej mocy będziemy używać. Już znamy ją właśnie z podstawowej wersji gry, gdzie nasz bohater odebrał tę moc od Fetch, a raczej przyjął ją do siebie.
Chyba zwiałam.
I tak się teraz zastanawiam, gdzie unikniemy tego helikoptera, żeby nas nie zauważyli. Tutaj możemy się ukryć teoretycznie. Damy radę? Chyba tak.
Zmyliłam go.
Helikopter tu wprawdzie ciągle krąży, ale nie widzi nas w tym momencie. Więc powinno się udać. Musimy tylko jeszcze trochę odczekać. Dobra, udało się.
Brent, jesteś cały?
Tak, ale jak zaczęłaś świecić, zrobiła się afera. To niebezpieczne, musimy uciekać. Dozowcy tu idą.
I co z naszymi planami? I z moim kotem? Powiedz, co trzeba zrobić, pomogę.
Ach, dobra, ale pośpiesz się. Apartament na rogu trzeciej i Stone. Włam się i zabierz czerwoną torbę.
Okej. Co w niej jest?
Przynieś ją, a odpłyniemy łódką pełną forsy.
<laughs> To mi się podoba. Spoko, damy radę, brachu. Zawsze jesteśmy jeden krok przed nimi.
Tylko pośpiesz się. Nie darowałbym sobie, gdybyś trafiła do więzienia DOZ.
No i dobra, i pierwszy raz możemy tak już na dłużej wypróbować nasze moce, które na razie oczywiście nie różnią się za bardzo od tego, co widzieliśmy w Infamous Second Son, aczkolwiek twórcy zapowiadali, że Fetch będzie miała te moce bardziej rozbudowane od tego, co mogliśmy zobaczyć w podstawowej wersji gry, więc zobaczymy. Oczywiście te moce będziemy sobie ulepszać dopiero z czasem, jak będziemy zdobywali punkty doświadczenia. To jest podstawowa umiejętność, czyli taka umiejętność szybkiego biegu. Możemy od razu w nieskończoną ilość czasu tego używać. Pamiętamy, że Delsin mógł to dopiero odblokować, a teraz właśnie możemy normalnie tego używać, kiedy tylko chcemy. I musimy dostać się do tego mieszkania tutaj, tak jak powiedział brat Fetch, więc spróbujemy. Przytrzymaj, by wbiec po ścianie, to oczywiście również doskonale sobie z tego zdajemy sprawę.
Elegancko.
No i dobra, wchodzimy do środka.
Zamknięte.
Ale to dla nas nie problem, bo możemy oczywiście również strzelać naszą neonową mocą i w ten sposób wejdziemy do mieszkania.
Puk, puk! Co?
Żadnych świadków! Zabić ją! A walizka? Trzeba ją zabić!
Ja chcę tylko tę czerwoną torbę!
No proszę, tego się nie spodziewałem, ale okazuje się, że ktoś tutaj był przed nami. No i będziemy musieli się z nimi rozprawić tutaj. Czy to nie są przypadkiem bandziory z gangu rekinów,
Gdzie jest torba?
których znamy z Second Son? Być może. Na razie bierzemy torbę.
Ach, cholera. Cześć. Podładuję się. Będzie mi to potrzebne.
Dobra, od czasu do czasu trzeba będzie wyssać neon, żeby zregenerować swoje siły i przy okazji naszą moc, więc tak też zróbmy. Okazało się, że była tam kurczę bomba i nic z tego nie wyszło.
Okej.
Fetch, jesteś cała? Byłaś tam? Co się stało?
Jacyś Ruscy bawili się bombą.
Cholera, rekiny. Znaleźli go.
Kogo?
Mojego szefa. Jak wiedzieli o apartamencie, to wiedzą o naszej łodzi. Chodź!
Dobra, grzej silnik, zaraz tam będę.
Przepraszam, naprawdę chciałem ci kupić tego buta.
Spoko, brachu. Następnym razem.
Dobrze, a więc wracamy w takim razie do tej łodzi, gdzie wcześniej byliśmy wraz z bratem. No i spróbujemy obmyślić nasz dalszy plan. Zaczyna się ciekawie. Na razie wprawdzie dość niewinnie, no bo to była nasza kolejna robota, którą tutaj robiliśmy.
Nie zbliżaj się do łodzi. Kręcą się wokół niej uzbrojone rekiny.
Co? Zaraz tam będę!
Nie! Jeśli dostaniesz przy nich ataku paniki, to cię porwą.
Wszystko pod kontrolą, nie bój się. Dobra, kończ tę gadkę i się chowaj.
Brent oczywiście chce chronić swoją siostrę, on sobie zdaje sprawę z tego, że Fetch ma te nadnaturalne moce i że na nią poluje m.in. Augustine, która jest szefową organizacji DOZ. Przypominam, że DOZ to jest właśnie taka organizacja, która ma w teorii zwalczać tak zwanych bioterrorystów czy też przewodników, czyli osoby, które mają takie specjalne moce. To tak wam przypominam tylko, jeśli albo nie znacie fabuły Second Son, albo jeśli teraz już zapomnieliście po prostu o pewnych szczegółach. Wow!
Brent?
Orzesz.
Brent! Brent! No dalej. Gdzie jesteś? Nie. Szlak. Potrzebuję cię. Jak zaczynało mi odbijać, myślałam o Brencie. To mnie uspokajało. Trzymam się dobrych wspomnień. Pierwszej nocy w Seattle skryliśmy się przed deszczem pod wiaduktem. Czytaliśmy komiksy przy latarce, aż zasnęliśmy. A później jakiś typ chciał ukraść nasz skromny dobytek. Chciałam, żeby za to zapłacił. Tej nocy ustaliliśmy zasady. Pierwsza z nich: nie używać mocy. Nigdy. Rzeczy przepadły, ale cały czas mieliśmy siebie. Nie powinnam była używać mocy. To przeze mnie go zabrali. Przeze mnie! Odbiło mi! Te haluny bardzo mnie zmieniły. Budziłam się z nowymi mocami i moje ciało rwało się do walki, ale umysł poddał się.
Doceniam szczerość, panno Walker. Zróbmy przerwę. Może pokażesz mi te swoje nowe zdolności? No chyba chcesz nad nimi zapanować, prawda?
To jest właśnie Augustine, czyli szefowa DOZ.
Po to tu przecież jesteś.
A czy ja wiem? Jak ostatnio ich użyłam, to...
W takim razie zaczniemy od podstaw. Będę obserwować twoje postępy stamtąd. Tylko proszę cię, pamiętaj, nie bądź głupia.
Głupia? Głupia to moje drugie imię.
Nieprawda, Walker. Przetrwałaś.
Doskonale ją pamiętamy z Infamous Second Son. Sporo nam tam nabroiła i napsuła krwi. No a to jest oczywiście prequel, więc mamy tutaj z nią znowu do czynienia.
Każdy ma jakąś słabość, tylko trzeba ją znaleźć.
No i jesteśmy w tym momencie właśnie w więzieniu, w Curdun Cay Station, czyli w tym więzieniu dla przewodników stworzonym przez DOZ. No i tutaj Augustin dba o to, przynajmniej w teorii, żeby zapanować nad mocami Fetch i będziemy tutaj w pewnym sensie trenowani. Przybliżamy widok i wtedy możemy ujawnić słabe punkty danego przeciwnika, w tym przypadku zwykłych posągów, i strzelić w nie.
Proszę bardzo. To dopiero początek, ale świat nie będzie na ciebie czekać. Czasami trzeba działać instynktownie.
No i w momencie, kiedy przybliżamy widok, to czas trochę zwalnia. To już też znamy z podstawki, nie jest to żadna nowość.
No, całkiem nieźle jak na początek. Co pani powie na nieco ciekawsze cele? Imponujące, prawda? Te hologramy są niezwykle realistyczne. A teraz proszę je zabić.
Nie będę tak bezmyślnie strzelać, okej?
Ich twórca, Eugene, też przewodnik, nie ma nic przeciwko.
Ale po co?
Chodzi o przetrwanie. Nie tylko pani, ale wszystkich, którzy nie mogą się bronić. No dalej, ochroń go.
No proszę, kolejne nawiązanie do Infamous Second Son. Pojawiło się imię Eugene'a, czyli kolejnego przewodnika, którego poznaliśmy w podstawowej wersji gry.
Bardzo mnie cieszy twoja waleczna postawa. Przekonajmy się w takim razie, co potrafisz. Czas ucieka. Znajdź zakładnika i go uwolnij.
Dobrze, a więc możemy patrzeć również przez ściany. Ważna umiejętność, z której warto będzie korzystać. Na pewno będę się starał to robić. Okej. Tak jak mówię, to jest tylko trening.
Dobra robota. Niedaleko stąd ukryłam kolejnego zakładnika. Musisz go szybko uratować, inaczej umrze. W mękach.
To jest tylko trening, który ma nas nauczyć pewnych zachowań, a przy okazji traktowane jest to jako wyzwania, które będzie można po prostu pobijać. Jakie wyniki będziemy zdobywać z czasem, to będzie determinować to, ile punktów uzyskamy. Dobra.
Twój wynik w tym teście nie rzuca na kolana. Spróbuj jeszcze raz.
No i tak, właśnie w tym momencie ukończyliśmy pierwsze wyzwanie i z tego, co słyszałem, to będzie można po prostu rywalizować z innymi graczami właśnie w tych wyzwaniach na uzyskane wyniki. I oczywiście jeśli będziemy chcieli, to możemy sobie wszystkie takie wyzwania wykonać, prawdopodobnie jako rzecz czysto poboczną. W panelu po prawej stronie wyświetla się lista dostępnych wyzwań. Wciśnij L2, aby przejść do ekranu ulepszeń. No i tutaj drzewko umiejętności. Za wykonywanie zadań otrzymujesz punkty zdolności SP, które możesz wymieniać na nowe moce i ulepszenia, czyli podobnie jak w podstawce. I tutaj mamy różne umiejętności. Za pomocą lewej gałki analogowej wskaż zdolność fotonowy skok, a następnie wciśnij X, aby ją kupić. Oczywiście mamy do dyspozycji również inne umiejętności, ale teraz akurat gra pokazuje nam tę konkretną zdolność w grupie prędkość światła. I fotonowy skok powoduje, że jeśli przytrzymamy kółko, a później wciśniemy X, to możemy wyskoczyć wysoko w powietrze, co nam się może przydać w trakcie eksploracji.
Trzeba sięgnąć granic swoich możliwości.
No i zobaczmy, wypróbujmy tę moc. W ten sposób właśnie możemy wyskoczyć.
Podstawowe szkolenie za panią. Ale czy jesteś wytrwała, panno Walker? Czy będziesz walczyć w obliczu przeciwieństw? Czy może skulisz się w kącie? En garde, panno Walker.
Dobra, mamy zatem kolejnych zakładników do uratowania. Następne wyzwanie.
Szybko, panno Walker, czekają następni. Byłoby przykro, gdyby zginął, prawda?
Starajmy się jak najszybciej ich ratować, to wtedy otrzymamy więcej punktów. Oczywiście jest to rzecz w pewnym sensie poboczna. Teraz akurat musimy to robić, bo gra nam po prostu chce pokazać taką możliwość. Ale możecie być pewni, że
Pośpiesz się, nowy zakładnik ledwo zipie.
w dalszej części wrócimy normalnie do fabuły, którą poznawaliśmy jeszcze przed chwilą, czyli to, co się działo 2 lata przed tymi wydarzeniami tutaj. Dobra, szybko atakujemy tych. Tak jest. I ratujemy zakładnika. Oczywiście wszystko to tylko hologramy, a więc nie jest to nic realnego szczególnie. Dobra, przejdźmy na razie tutaj. Kurde, kolejny zakładnik się zbliża. Muszę się pospieszyć jeszcze z tą grupą przeciwników.
Oto kolejny nieszczęśnik.
Dobra, jest zakładnik.
Ciągle ich Bywa, nieprawdaż?
Schodzimy na dół i załatwimy tych. Tak jest. Ratujemy tego.
Zaczynam to ogarniać.
I ruszamy dalej. Przygotuj się na grupę trzecią. Dobra, tam jest jeden. Tak jest, załatwiony. Dobra, kolejni chyba na dole. A nie, tu są, dobra. Też ich szybko załatwimy w takim razie. Przejdźmy tutaj. Trzeba się pospieszyć, dlatego że lada chwila wyjdą następni. W ten sposób też oczywiście możemy uderzać.
Trzeba znowu przyjechać na ratunek.
Dobra, i ruszajmy po kolejnego zakładnika, bo już się pojawił na mapce, więc jak najszybciej trzeba go będzie uratować, żeby tutaj zaliczyć jak najwyższy wynik punktowy.
Kolejne starcie będzie wyzwaniem.
Tutaj w nogę trafić. Staram się oczywiście strzelać w te czułe punkty, bo wtedy jeden strzał wystarcza, żeby dorwać takiego gościa. Dobrze.
Spadajcie stąd!
Ajajaj, jest ich więcej. Trafiamy, trafiamy. Zwróćcie uwagę, jeśli nie trafiam mu w czuły punkt, to wtedy muszę ileś razy trafić z rzędu. Dobra, tam jest jeszcze jeden. Ten system oczywiście też już znamy z gry podstawowej. Okej. Dobra. A, jeszcze żyje. Dobra, załatwiony. Zakładnik kolejny będzie tutaj i proszę bardzo, już go mamy. Strzelamy, strzelamy szybko. Dobra.
Udało się.
Jeszcze dwóch zakładników pozostało. Kolejna grupa się pojawia za chwilę. Oni wyeliminowani, a jeszcze kolejni z tamtej strony chyba. Tylko że na górze bodajże, więc ruszymy do nich. Tutaj są. Jeden. I drugi. Pięknie. No to gdzie teraz? Teraz z tamtej strony zbliża się zakładnik. Ruszajmy jak najszybciej. No i tutaj ich mamy. Jeszcze raz. Trafiamy w jednego i w drugiego. Tak jest. Przygotuj się na grupę szóstą. Jedna będzie tutaj. Czyli widzicie sami, wydarzeniami fabularnymi gra przy okazji chce mieć jakiś pretekst, żeby zaoferować nam trochę treningu i po prostu zaznajomić ze sterowaniem, bo to z pewnością się przyda w przyszłości, jak będziemy walczyć z kolejnymi przeciwnikami. Tu jest jeszcze jeden. Dobra. I to już wszyscy zakładnicy uratowani.
Twoja akcja ratowania zakładników była zadowalająca. Twoje osiągi są punktowane. Podam ci osiągnięcia pozostałych przewodników, żeby cię zmotywować do rywalizacji. Treningów nigdy dość. Nie chciałabyś ich wszystkich pokonać?
I to jest to, co mówiłem, czyli możemy spauzować grę. I tutaj w panelu po lewej stronie widoczne są dostępne areny Curdun Cay, czyli właśnie różne takie wyzwania, które możemy wykonywać i zdobywać w nich punkty.
Bardzo dziękuję. Usiądź. A teraz opowiedz mi, co się wydarzyło później w Seattle.
Po całonocnych poszukiwaniach brata wróciłam do portu, gdzie zastałam wrak naszej łodzi. Tam go spotkałam. On też szukał Brenta.
Sorry, malutka, przepraszam, nie widziałaś tu czasem takiego kolesia z irokezem?
Czy ty znasz Brenta? Jesteś od ruskich?
Rekinów? Nie, no w życiu. Twierdzisz, że to jest ich sprawka? Cholera, ciągle porywają mi moich pracowników.
Porywają? Stój! Wiesz może, gdzie jest? Pokażesz mi?
O, wyhamuj, słoneczko. Wydaje mi się, że masz zbyt ładną buźkę, żeby mieszać się w takie sprawy. Nie wiem, co cię łączy z Brentem, ale...
To mój brat. Pomóż mi.
Brat? A, jesteś Fetch? A ja Shane. Shane? Brent się nie pochwalił, że ma taką cudną, uroczą siostrę.
Proszę, powiedz, gdzie go szukać.
Wschodnia strona.
Dziękuję. Jakbyś coś wymyślił, to dzwoń na telefon Brenta, okej?
Tak jest, pewnie, jak sobie życzysz, słoneczko. Tylko uważaj na siebie, dobra? Mhm.
Muszę przygotować to miasto na moje prawdziwe oblicze. Potrzebuję neonu. Dużo neonu.
No i w taki oto sposób będzie prowadzona właśnie fabuła w inFamous First Light.
Cześć, Fetch. Wypuściłem swoje macki i okazuje się, że rekiny są w pełnej gotowości, więc musimy działać szybko.
Dobra, ja już jestem w drodze po neon.
Hola, hola, słoneczko. Sam lubię sobie czasem coś wciągnąć. A to żeby gaz?
To sztuczka, której nauczyłam się w Jersey. Gaz pozwala mi szybko biegać.
Czyżby? Muszę ci uwierzyć na słowo, przewodniczko. Ciekawe, jakie jeszcze skrywasz tajemnice.
Musimy zatem dostać się na szczyt neonu. Cała historia właśnie będzie wyglądała tak, że Fetch będzie opowiadała tę historię Augustine, czyli tej szefowej DOZ. My będziemy więc przeskakiwać trochę między tymi wydarzeniami z Curdun Cay Station, a tymi, które tutaj opowiedzą nam, co się stało z Fetch i z jej bratem.
Muszę się dostać do tego dużego znaku. To pomoże mi znaleźć Brenta.
Więc poznamy szczegóły tej całej historii na pewno w ciągu najbliższych godzin rozgrywki. Ja teraz Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków z tej serii. Ona nie będzie jakaś długa, ale mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić, tak jak świetnie się bawiłem osobiście przy Infamous Second Son. Jeśli Wam się podobało, to możecie zostawić kciuka w górę, napiszcie też jakiś komentarz i wyczekujcie następnego materiału z tej gry. Cześć!